Jak tam na dole?
Nie widzę, nawet do góry można by kawałek.
To jednak chyba trzeba będzie odpiąć ten.
Dobra.
Niech się nie urwie ta wełna, bo pójdzie do śmieci. Dobra.
Ale to i tak fajnie wpasowało, żeby tu weszło, wiesz?
Albo przynajmniej mówił, czy wyżej, czy niżej, bo jak się nabije na te, to już się nie przesunie, bo się rozerwie.
To już będzie...
Albo od dołu nabijać.
No ja właśnie wolałbym od dołu.
Dobra. Do mnie? Do mnie, do mnie jeszcze. Jeszcze troszeczkę. Dobra. Czekaj, kaptur mam. Dobra. Jest przebite. Okej.
Dobra,
Dobra. Nie, pierwszy.
to spróbujemy go, może najpierw go włożymy i później...
Nie, dobrze, pchnij.
Tak?
No. Dobra, obawiam się, że uciekło mi. Kolejny profil. Tam masz przebite, przebite. Dobra. Czekaj trochę. Dobra, jest.
Jeszcze jeden, tego dajemy, tu damy, nie?
Tak, tak, dawaj. Dobra.
Już weszedł.
Okej. Tu wszędzie ładnie, ładnie.
Jeszcze troszkę.
Którą do ciebie?
No, no, no. O, i tak.
No. I tak by musiało być.
Innej opcji nie ma. Dopinać?
Można.
Łapiesz na ten... Udaje ci się złapać jeszcze ten wyższy, czy już nie?
Już nie.
Dobra.
Tu jest. Tu jest.
Uważaj.
Dobra.
Na środkowy? Czy na sam dół?
Na początek.
A środkowy to nie będzie nam uciekało. Dobra. Jak tam na dole wygląda?
Tam, Andrzej, po prawej stronie, ja ci dam kawałek.
Tu?
Widzisz?
Tu?
No, no, no. Dasz tam, dostaniesz?
Tak, tak. Jest git. I to będzie git. Tylko teraz tak nie ją przesunąć, kurwa.
Nie może się obrócić.
No nie mam właśnie jak to wrócić.
Pomału, żeby nie pękła.
Są kurwa pozabijane znowu.
Dobra. O ty. O, dobra.
Przesunąć do cię?
Troszeczkę przesuniemy, no. Czekaj, o no, weź delikatnie.
Jeszcze coś tam trzyma.
Trzyma, bo się tu zagiął. Jeszcze, czekaj, nie o, dobra.
O, dobra. No, obwódka!
Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Stówę! 100 zł ta taśma kosztowała. Także liczył, liczył, liczył profile i zobacz, ile zostało. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16.
Dobra, może nie spadnie. Tak, żeby na ścianę naszło z 10 cm. I odetnij ją, przykleimy ją na tej wielkości do tego profila. A później odetniemy nadmiar i damy do góry. Chyba że macie inny pomysł. Gotowe. W środku od razu jest ciszej, jest cieplej. Do tego zmodyfikowałem trochę piec. Jest teraz dalej. Wyciągnięty w tę stronę i do góry jest wsadzona rura. Tym razem będzie to zrobione trochę lepiej niż było, bo ten piec będzie ze mną jeszcze jakieś 2-3 tygodnie. Mimo tego, że zamówiłem nowy piec w Kielcach, ale nie będziemy go jeszcze podpinać, póki nie będzie wylewki, bo ten waży 15-20 kg, a tamten waży 150 kg i jest na pelet z podajnikiem, dlatego no nie miałbym bardzo z kim tego przesunąć. Poza tym widzieliście na moim odcinku, że jest dwóch chłopaków ze mną robi. Coś ostatnio mnie przepuklina bolała, byłem już kiedyś szyty, dlatego stwierdziłem, że nie będę nadwyrężał się zbytnio. Poprosiłem o pomoc dwóch chłopaków, których zatrudniłem u siebie na miesiąc. Pomogą mi trochę z robotami, a w międzyczasie trochę się podkuruję, bo wiecie teraz jak jest z naszą służbą zdrowia. Jakby tak się okazało, że znowu cokolwiek tam mam do szycia, no to byłyby problemy. A jesteśmy przed wynikami konkursów Darmowa budowa domu oraz przed budową, dlatego nie chciałbym ryzykować jakiejś tam kontuzji. A lekka pomoc zawsze się przyda, zwłaszcza teraz, kiedy trzeba robić karton gipsy czy cokolwiek. Dobra, liczymy. Dla osób niezainteresowanych całą wyceną oraz tego, co ile kosztowało oraz ile poszło, to tutaj macie całość, czyli 2178 zł kosztowało. W porównaniu tego z pianką to jest troszkę taniej. Ja nie chciałem pianki, bo dużo osób pytało się, dlaczego nie robiłem pianki, bo pianka to jest 50 zł z metra, razy 50 metrów tutaj jest, więc by to kosztowało 2,5 tysiąca, do tego wieszaki, profile, Więc byłoby około 3000 zł. Powiem Wam tak, wyczytałem się różności na temat pianki, słyszałem, że krokwie gniją, słyszałem, że jest jakaś taka średnia, że sama w sobie jest ok, ale natomiast jeżeli jest duża wilgotność, to może tam się coś stać. Poza tym, każdy ma swoje zdanie, ja uważam, że wełna całe życie była i całe życie będzie. Jak się dom spali, to zostanie wełna. Co jest z pianką, tego nie wiem, nie będę się odzywał, nie będę mówił tak, nie będę mówił nie, po prostu ja tam wolę jednak wełnę. Drapie, bo drapie, nie jest przyjemnie, ale jak jest dobrze zrobione, jest zamknięte folią paroizolacyjną, to chociaż fajnie wygląda, nie drapie później, a jest w środku ciepło. Dlatego ja jestem za wełną w 150%. W kolejnych domach będę robił pianę dla porównania dla Was specjalnie. Tym razem obiecuję Wam, że zrobię z pianą, ale póki co mamy w dwóch domach wełnę. Tam jest najtańsza Ursa 150, Lambda bodajże 45 i w domu jest bardzo ciepło. Tutaj był Rockwool bodajże 30, od 32 do 37, bo tam były dwa rodzaje, do tego w poprzek poszła chyba 30 coś, więc wydaje mi się, że ta jakościowa jest o wiele lepsza, ale zobaczymy, jak będzie się zachowywało, bo tu jest otwarta przestrzeń, więc to ciepło będzie szło tam do góry, więc może być różnica taka, że tam jest na dole bardzo ciepło, a u góry jest letnio, a tu może być bania u góry, a na dole może być chłodno. Dobra, podsumowanie, bo ten odcinek będzie za długi. 41 profilów po 6,90 to jest 282 zł. Wełna 150, 16 belek po 55 zł to jest 880 zł. Jedna paczka, co mi zabrakło, 150 kosztowała 82 zł. Wełna setka 12 belek za 588 zł. Łączniki 36 po złoty 19 to jest 43 zł. Wieszaki 200 około, bo gdzieś tam wiem, że wymieniałem, bo żem skrzywił, więc około 120 wieszaków po 80 groszy to jest 96 groszy. Zszywki kosztowały 5 zł, takera miałem. Folia, za folię zapłaciłem 199 zł. Pokażę Wam za chwilę, ile tej folii zostało, więc uważam, że 50% tej folii zużyłem, więc powiedzmy 100 zł. Taśma dwustronna 5 sztuk po 13,50 to jest 67 zł. Taśma do łączeń jedna za 35 zł. Wełna metrów kwadratowych 150 było 51,5. Wełny setki metrach kwadratowych było 48. Całość kosztowało 2178 zł. To, co tutaj widzicie, 2178 zł własnymi rękoma, więc no chłopaki u mnie i tak pracują, więc raczej nie liczę tu ich pomocy, bo mają stałą dniówkę. A przy okazji były tu u mnie chyba na godzinę tylko, resztę robiły swoje, a ja tutaj wykańczałem. Pokażę Wam, ile zostało tej folii paroizolacyjnej, bo wziąłem całą belkę.
Wziąłem całą belkę, bo myślałem, że jest tam 50 metrów. Natomiast lekko się zdziwiłem, bo wystarczyło na to wszystko. Nawet jest podwinięte, bo w niektórych miejscach nam się zawinęło. Wcześniej miałem takie paski, a tym razem jak ją się otworzyło, to okazało się, że ona miała jakieś 5 metrów na szerokość, no ile tam myśmy ucięli. Więc tutaj praktycznie są tylko dwa kawałki. Więc no dziwna trochę. Jakby było dojętek, to byłoby fajnie, bo bym zawinął w jedną stronę, w drugą i naprawdę byłoby to w miarę szybko. Ale tym razem chciałem zrobić tak, żeby nad jętkami jeszcze były karton gipsy, żeby jętki były pomalowane lakierem, żeby fajnie się odróżniały. Przepuściłem peszel z prądem. Tam będzie główna rozdzielnia, więc będziemy się podpinać. Prawdopodobnie w tygodniu, nie zdążymy. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu będę podpinał elektrykę i lecimy od razu karton gipsy, zaraz po elektryce, tak żeby do marca ten budynek zmienił maksymalnie swój wizerunek, a w marcu jak pogoda pozwoli, no to będziemy robić wylewki. Styropian kupiłem, zobaczycie niedługo w odcinku, bo pojechałem specjalnie kupić styropian, żeby wam pokazać jaki, ile kosztuje, ile pójdzie. I mam jeszcze jeden pomysł co do wylewki, ale to zobaczycie w tamtym odcinku. Nie policzyłem jeszcze sznurka, bo ten sznurek został mi z pierwszego domu, z drugiego domu, z tamtego z wełną i to. Więc to jest cały czas ta sama belka, więc nie wiem ile kosztowało, bo to kupowałem ze 2-3 lata temu do snopowiązałek, więc uważam, że ze 30 zł, a tu jest parę kilometrów pewnie. Dobra, dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, łapka w górę i widzimy się w kolejnym odcinku, a ja biorę się za docieplenie i wyrównanie tej różnicy przy murbelce.